Szkielety domów z Chin, realizacja. Się trochę zeszło, spodziewaliśmy się, że będzie szybciej, ale nie było. Już ci wytłumaczę dlaczego. Jeden powód techniczny, a jeden społeczny, wiesz, bo chcieliśmy od razu, żeby było z sufitami, w sensie, żeby było ze stelażem na sufit. Bo ja kiedyś sobie wymarzyłem, że sufity będziemy dawali z płyty warstwowej i to by uprościło konstrukcję, nie? Czyli tego szkieletu by nie musiało być. Ale okazuje się, że płyta warstwowa, ściana warstwowa, która nie będzie obwisać nam na trzech metrach, to jest całkiem skomplikowana konstrukcja i na dodatek nikt nie jest w stanie nam dostarczyć tego teraz na już. W związku z tym, no nie będę robił ci świństwa, że wiesz co, że no gdyby tu była ta płyta, to by to było dobrze. No więc musieliśmy niestety dołożyć, no a, bo w ogóle wiesz, w ogóle pomysł był taki, że jak już będziemy realizować, to będziemy ci mogli powiedzieć, że wyszło jednak taniej, nie? No i oczywiście wiesz, jak to jest, że jak człowiek ma plany, już to się o, będzie, ale będą wszyscy zachwyceni, nie? Jak się spodziewali, że i, i będzie taniej. No i się okazało, że właśnie, że jak nam dołożyli, dołożyli ten szkielet na, na sufit, to się okazało, że nie jest taniej, dlatego musimy to w tej chwili szybko zamknąć, jak jest dobry kurs dolara, bo żeby nie było odwrotnie, nie? Polska w tej chwili kupuje, czterdziestomilionowa Polska, czy tam trzydziestopięciomilionowa Polska, kupuje z Niemiec w tej chwili więcej niż Chińczycy kupują z Niemiec, nie? I po prostu się ten handel międzynarodowy w tej chwili mocno zamknął, że, że coraz, coraz mniej się handluje. I fajnie, jak to się ogląda w dzienniku, w telewizji i człowiek, wiesz, myśli, że a to takie rzeczy, wiesz, które gdzieś tam. Dużo mniej fajnie, jak niestety spotyka go to w jego własnym życiu, nie? Kiedy mówisz, że słuchajcie, no musicie nam zrobić lepszą, dlatego tyle miesięcy trwały te negocjacje teraz. Musicie nam zrobić lepszą cenę na te domy, dlatego że my musimy jeszcze mieć na ściany, na okna i tak dalej, nie? A fabryka nie wierzy chyba nawet za bardzo w to, że, że wiesz co, że ma coś takiego jak pięcioletnią perspektywę, dziesięcioletnią perspektywę. Wszyscy się zachowują tak, no po prostu jakby, wiesz, jakby ktoś im odciął, odciął optymizm, odciął te, że, że, że świat będzie szedł do przodu, że to się rozwija i tak dalej. No i <laughs> zostaliśmy z tym, że no nie mamy, nie mamy za bardzo, wiesz, nie, jak my powiemy, że no ale to za, za pół roku będzie tysiąc sztuk, to oni po prostu mają to gdzieś, dlatego że dla nich to są bajki z mchu i paproci, nie? Więc osoby, które wyraziły zgłoszenie, Dostaną dziś albo jutro proformy i dostaną zaproszenie do grupy WhatsApp. Dlatego, że wiesz co, postanowiliśmy zrobić taki eksperyment, że będziemy wszystko to, co my wiemy, w którym momencie jest zamówienie, że na przykład przesunęło się malowanie o dwa dni, że czekamy na pociąg, że chodzi o to, że dość importerów, nie? Koniec. Dość. Zachowujmy się tak, jakbyśmy wszyscy byli wspólnikami, nie? Wkładasz w to swoje pieniądze, więc no, nikt nie ma prawa, wiesz co, siedzieć i, i wiedzieć więcej, a ty będziesz się denerwował, bo, bo wiesz mniej, nie? Nie, więc po to, po to jest grupa WhatsAppowa. Ja tutaj też będę wrzucał jakieś tam informacje, jak to będzie, bo wydaje mi się, że teraz chcemy ruszyć z tematem okien. Na dodatek Unia chce rzeczywiście wymieniać okna w całej Unii na te bardziej, no, na te mniej przepuszczające dla ciepła, nie? Więc to, to się powinno wszystko razem po, poskładać. Ale chcemy wypróbować po prostu, no bo wiesz, to też jest taki trochę, trochę dla osób odpowiedzialnych za te rozmowy z Chińczykami, nie? Też, też jest taki trochę stres, bo w momencie, kiedy wiesz, ty po raz pierwszy w życiu bierzesz udział w imporcie, nie? W związku z tym wydaje ci się, że jak ktoś na przykład powie, że nie, w tym tygodniu jeszcze się na statek nie zapakowało, albo nie, jeszcze okazuje się, że, że tak jak przy poprzedniej, że jeszcze jeden mały kontener, albo cokolwiek, wiesz, te, te rzeczy, te rzeczy się bez przerwy zdarzają. To jak mnie to już spotkało sto razy, to ja podchodzę do tego tak, wiesz, trudno, takie rzeczy się zdarzają, nie? A jak ty to widzisz po raz pierwszy, no to jest strach, że zaczniesz, wiesz, się złościć, wywoływać panikę i tak dalej, więc no, taki eksperyment, zobaczymy. Ja zawsze myślałem o sobie, że mam silną psychikę, więc mam nadzieję, że to zniosę. A, a ty będziesz wiedział wszystko tak, jak, wiesz co, jeżeli, jeżeli chciałbyś kiedykolwiek sam coś importować, to, to będziesz wiedział na bieżąco, jakby to też taka nauka, nie? Że po prostu jak się to robi, jak, jak wygląda robienie tej kiełbasy naprawdę. A podsumowując, dzisiaj, jutro przyjdzie do ciebie e-mail i zaproszenie na WhatsAppa również. Jeżeli jesteś zainteresowany, to kontakt zwrotny. Jeżeli masz jakieś pytania, w komentarzach albo na WhatsAppie. Na razie.